Trwa walka w półfinałach siatkarskiej Plus Ligi. Po wczorajszej porażce Asseco Resovia ponownie podejmowała Zaksę Kędzierzyn Koźle.
Rewanż za wczorajszy mecz udany. Po pięciosetowym przegranym boju w sobotę, dzisiaj siatkarze Asseco Resovii rozprawili się z Zaksą w niespełna półtorej godziny. Wygraną do 21, 19 i 23 wyrównali stan rywalizacji na 1-1.
Jest po meczu.
Jesteśmy bardzo wyrównanymi zespołami i tak jak widać w tych pojedynkach są to naprawdę bardzo zacięte pojedynki. Tutaj nie ma przypadkowości, nie ma jakichś łatwo przegranych setów.
Teraz oba zespoły czekają dwa spotkania w Kędzierzynie-Koźlu. Jeśli nie przyniosą rozstrzygnięcia, o wszystkim zadecyduje dodatkowy mecz w Rzeszowie.